Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w poniedziałek siódmego tygodnia zwykłego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dziś we fragmencie Ewangelii według świętego Marka dostajemy dwa opisy wiary. Pierwsza wiara to wiara uczniów, tych, którzy z Jezusem są na co dzień, którzy razem z Jezusem czynią cuda, którzy razem z Jezusem nauczają, którzy są obecni przy Jezusie i widzą wszystko, czego dokonał. Ale ta ich wiara jest jeszcze na tyle słaba, niepewna, nie jest na tyle silna, aby mogli uzdrowić opętanego epileptyka. A drugi obraz wiary to obraz ojca chorego chłopca. Ojciec wierzy mocno, wierzy najpierw uczniów, że mogą to uczynić. Później dopiero kiedy przychodzi Jezus z góry wysokiej razem z Piotrem, Jakubem i Janem, prosi usilnie, aby uzdrowił jego ucznia, jego syna, bo prosił o to uczniów, którzy nie mogli tego dokonać. I wtedy Jezus wypowiada chyba najbardziej gorzkie słowa w Ewangelii. O plemię niewierne, jak długo mam być z wami? Wypomina uczniom ich niewiarę. Ale obraz właśnie Ojca, który wierzy, wierzy, że Jezus może to uczynić. I to jego wyznanie: wierzę, ale zaradź memu niedowiarstwu. I kochani, czego uczy nas dzisiejsza Ewangelia? No właśnie tego, abyśmy prosili Chrystusa każdego dnia o silną wiarę, o pewną wiarę, o taką wiarę, abyśmy mogli czynić cuda, aby nasze słowa i nasze czyny były czynami pełnymi miłości, czynami zaczerpniętymi z Ewangelii. Zatem niech słowa Ojca z dzisiejszej Ewangelii będą naszą codzienną modlitwą. Wierzę, Panie, ale proszę, zaradź memu niedowiarstwu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.